Słuchajcie, końcówka wysładzania. Nie wiem, czy widać, tu już wysycha. Jakieś dwa centymetry, trzy są wyschnięte, wobec tego e, uzbierało się ponad dwadzieścia litrów. dwadzieścia jeden litrów w tej chwili jest piwa żytniego. Fakt, że trwało to długo, ale to nie jest takie, nie było tak źle, słuchajcie, generalnie rzecz biorąc. Szukam pipety, nie mogę znaleźć. No, to jest prawdziwa katastrofa. Ja ją myłem i teraz wychodzi na to, że jej nie ma. No dobra. Nie, nie widzę, wobec tego posłużę się po prostu strzykawką. Wymieszam brzeczkę. Może nawet lepsze niż pipeta. jedenaście B L G. I to jest nasz plan wykonany, tak? Mieliśmy tak wysładzać, wobec tego dokładnie jedenaście, nie wiem, czy to było dobrze widoczne. Teraz jest chyba bardziej naostrzone. No, to słuchajcie, krótko mówiąc, mamy jedenaście B L G. Dokładnie Brixów, ale to mniej więcej będzie to samo, prawie że. Eee, przy godzinie gotowania myślę, że spokojnie dojdziemy do dwunastki. Piwo nie jest konkursowe, aczkolwiek jest dwanaście B L G, to jest w ramach e, tego, co miało być. Jak już mówiłem, biorę jakąś poprawkę, ponieważ nie mam w Beersmithie z pszenicy niesłodowanej. Wydaje mi się, że ona w ogóle nie, nie, nie wnosi nic do piwa, a żadny, znaczy oprócz poprawienia e, smaku i wpływu na pienistość i tak dalej, to chyba nie wiem, czy jakieś tam czynniki poprawia, takie jak gorycz, czy być może, nie wiem, raczej, raczej chyba nie, bo jest przecież nie, nie, dodatkiem niesłodowane. Jest dwanaście, to dwanaście już się nie zmieni. Poczekam wobec tego, jak trzy czwarte jeszcze wody zleci i podejrzewam, że będzie jakieś dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa i pół, dwadzieścia trzy litry gotowej brzeczki, którą będziemy gotować przez godzinę. No i potem co? Schłodzenie, zadanie drożdży. Pokażę Wam przy okazji, co się dzieje z tym mchem.
Od jakiejś godzinki on już tutaj, on tutaj, że tak powiem, spe-, nic specjalnego, prawda? Ja go spróbuję zamieszać. Rozwinął się, wygląda jak liście anginki. Nie wiem, czy w ogóle kojarzycie taką, taką roślinę, anginkę. Ona miała chyba różne nazwy, słuchajcie. Co do temperatury, no nawet chyba zobaczycie tym razem, słuchajcie. Tu się kończy. Nie wiem, z której strony macie te. Tu jest trzydzieści, trzydzieści stopni Celsjusza. Cały czas jest, jest trzymana ta temperatura. One się rozwinęły. Ten mech się po prostu uwodnił, rozwijając. No i tyle. Nic specjalnego w sumie. I tak oto zamiast yy, oddalić, to wyłączyłem aparat. To dlatego tak wszystko nagle urwało. A więc mech irlandzki, on się po prostu rozwinął. To jest dźwięk obiadu. Ziemniaki się e, zaczęły gotować. No, jest już pięć do siedmiu centymetrów suche. Nie wiem, czy widzicie. Ja spróbuję wam pokazać tą warstwę, która ewidentnie już pozbywa się <clears throat> wody. Widać, prawda? Pomogę. To jest już suche. To nierówno oczywiście idzie jakoś tak. Natomiast to ciemniejsze tu jeszcze jest co wyciskać. Ja oczywiście nic nie cisnę, to samo będzie grawitacyjnie zlatywać. No poczekam, mi się nie spieszy. <clears throat> Myślę, że po obiedzie zaczniemy po prostu gotować. Piwa jest dwadzieścia w tej chwili, pod dwadzieścia jeden i pół litra piwa żytniego. To jest, no tak to może nie widać, może ze światłem to będzie widać. O, tu będzie, tutaj widzicie też, tu jest mniejsze z kolei, tak? To jest suche, tu już opadło. E, jak wygląda w środku? No tak. Tak wygląda w środku. Ta dziura to jest lej, ponieważ ja wyjąłem talerz i po prostu wlewałem już wodę, żeby ona tam wzruszyła jednak trochę dół, żeby to leciało. Słuchajcie, naprawdę wiele się nie namęczyłem. Praktycznie e, podczas wysładzania człowiek może zrobić zupełnie inne rzeczy, a to sobie leci. Co prawda leci już dwie i pół godziny. To już nie ma znaczenia, to i tak już mam niższą temperaturę. To tyle.
Żegnam Was piwo żytnie. Tam w środku jest wężyk, <clears throat> który okazał się już nie, nie, nieistotny w tym całym procesie. Żegnam Was piwo żytnie. To już koniec wysładzania. Cześć, tumek kropka p l, browargdynia kropka com. Słuchajcie, tak będzie jaśniej, więc będę mówił jaśniej. E, koniec wysładzania. E, trzy i pół godziny wysładzanie trwało, ale zobaczcie efekty. Obniżam perspektywę. Proszę bardzo. Tu podśpiewuje moja młoda piwowarka. dwadzieścia cztery litry, słuchajcie, wyszło. Tu już mam taborecik odpalony. Wobec tego zaczynamy gotowanie. Jak ja to robię? Jak przelewam? Otóż...
I dwa jabłko. I
Aha, zmierzymy B L G, nie?
jabłko.
Zmierzymy B L G.
Kopyto weszły.
Nie, to trzeba najpierw wytegować.
I były tylko
Dla pewności pomiaru pomieszamy. Zamieszamy wszystkim. Nabierzemy. Spodziewamy się czego? Jedenastki jakieś. Góra dwunastki.
on chodzi i
No, jest słabo, jest dziesięć z hakiem, zobaczcie.
pani i poszła
No tak pod jedenaście podchodzi, jest jedenaście, tego się trochę spodziewałem.
i
Ale słuchajcie, mamy dwadzieścia cztery litry,
a ja nie wiedział.
jedenaście B L G. Mamy przed sobą godzinę gotowania, a myślę, że spokojnie do dwunastki dojdziemy.
Zobaczmy, że
Wobec tego mamy przygotowany i wymyty garnek, który zmienił nam się w kadź warzelną, bo w normalnym browarze byłoby to co innego. I teraz w ten sposób, nie napowietrzając, te dwadzieścia cztery litry jedenastki żytniej wlewamy. A propos jedenastki, to i tak jest lepkie. To nie wygląda na jedenastkę, no ale refraktometru się nie oszuka. Przed nami wobec tego godzina, co najmniej godzina gotowania. Zaraz przygotuję chmiel niemiecki. O.
Mamy już piętnaście litrów w garnku. Odpalam teraz już całą moc.
Zobaczyła że poszły
No, tu postaram się delikatnie to wlać, tak żebyście to widzieli. To może tak to będzie.
i jedna poszła twardy i upuściła parasol i pomachała do drogi i podskoczyła wysoko
Zbytnio nie, nie napowietrzam. Piwo jest ciemne.
i złapała swój latawiec i wrzuciła go do izby i zobaczyli
Proszę. Jest wlane.
i poszły razem z nią.
Żeby teraz potwierdzić to,
I panna się opała o, i kulda się
jeszcze raz pomierzymy B L G po przelaniu, czyli przed gotowaniem.
A zobaczył
No, słuchajcie, jest co innego. To jest nowość. Znaczy jest dobrze teraz. Tego się spodziewałem.
i ta jedna się umyła
Zobaczcie.
i szybko zawsze poszła.
Jest wyżej. Dokładnie dwanaście. dwadzieścia cztery litry dwunastu B L G. Wysładzanie. Myślę, że wydajność jest całkiem niezła. Chciałem, żeby dwadzieścia było. Oczywiście część odparuje. Mam tego świadomość. Myślę, że odparuje, a może nawet cztery litry, łącznie z chłodzeniem. Jest taka opcja. No będziemy to śledzić. Jest dwanaście, dokładnie dwanaście B L G. dwadzieścia cztery litry w kotle. I kiedy osiągnie temperatura sto stopni, w tej chwili ma czterdzieści siedem, to wtedy zacznę odliczać jedną godzinę w gotowaniu. A więc przygotowuję drożdże i jedziemy dalej.